Halo, halo, dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku Gwintowych Talii zagramy sobie Meluquaxem, czyli bardzo e, interesującą strategią, której osobiście bardzo nie lubię, e, ponieważ jest to taka strategia w stylu tych cheesujących, jak ja to nazywam, czyli takich bardzo chciwych, e, wykorzystujących też trochę niewiedzę przeciwnika, e, bo jest to takie dosyć niespotykane combo, ale bardzo irytujące. O co chodzi? Mamy tutaj Ichora Quaxa, który wyciąga kartę o najwyższej prowizji z naszej talii i ktoś powie, chwila, ale przecież nie chcesz wyciągać Fukusji, nie? Jest to słabe. No oczywiście, że tak, no bo wtedy tracę rozmieszczenie, więc chodzi o to, żeby Fukusję najpierw dobrać, a potem zagrać Ichora Quaxa i wyciągnąć Meluzynę, albo też tam ewentualnie później jest Przymierze Stali, które też jest powiedzmy w porządku, jeśli Meluzynę mamy na ręce, Fukusję mamy na ręku, to możemy zagrać Quaxa w obrońcy i potem Meluzynę w środek na przykład. Jaka jest korzyść z grania Ichora Quaxa? Korzyść jest taka, że pozbywamy się stali przeciwnika drogiej karciochy. Fukusji, Króla Żebraków, czy, czy tego typu rzeczy, czy jakiegoś Arto teranowy. Także to jest super korzyść. Poza tym nasza strategia to jest taka trochę self-woundowa, tak jak tutaj widzicie, ponieważ koniec końców chcielibyśmy doprowadzić do sytuacji, gdzie mamy Sigwalda, Sigwald, który jest napompowany przez Mardrem z dowódcy, Mardrem stąd, yy, napompowany przez Knuta i w ostatnim zagraniu chcemy yy, kliknąć sobie zwierciadło Beckera na tego wzmocnionego Sigwalda, potem Sigwalda kliknąć i mieć tego Sigwalda tam za sto punktów powiedzmy, jeśli się uda. Yy, I taki jest nasz plan. Yy, Wiadomo, jeśli przeciwnik ma dużo kontroli i na przykład, nie wiem, rzuci Sirocco na obrońcę, potem coś tam wstrząs na Meluzynę, potem jeszcze kaganiec na Sigwalda, no to nam się strategia sypie. No ale no właśnie na tym to polega, tak, <laughs> że liczymy na to, że przeciwnik odpowiedzi na to nie będzie miał, a często ciężko jest przeciwnikowi po prostu te wszystkie odpowiedzi dobrać, nawet jeśli je ma. Co do tego, że jeśli Fukusa zostanie w talii, co robimy w rundzie pierwszej, no to na przykład możemy sobie zagrać Króla Rybaka, przenieść ją na wierzch talii i potem w rundzie drugiej już ją mieć będziemy. Takie, także mamy jakieś tam alternatywy. Jeśli chodzi o brązy, no tutaj mała Hafru, opancerzone drakary, pustelnik, kapłani z Falbloda, żeby tam jakoś te punkciki robić. Hajdawer robi dodatkowe tempo, Harald dodaje czaszki, które też możemy sobie ranić i powinno być spoko. E, osobiście nie jestem fanem tej talii, ale no, nagramy ją, ponieważ może któryś z widzów lubi tego typu strategię. E, także przepraszam z góry za moją niekompetencję w graniu tą talią. E, no ale lecimy, zobaczymy jak nam pójdzie. No i zobaczmy, mamy pierwszego przeciwnika i jest to niestety zniewolenie. Mówię niestety, bo zanosi się na sporą kontrolę, to jest jeszcze zniewolenie sześć. Ejejaj. No ale dobrze. Mm.
Dobra, nie mamy Fukusi na ten moment, także mulligany na pewno musimy robić. Pytanie, co wymieniamy? Dwójniak. Powinien być do wymiany, spoko. Pustelnik, kapłan mogą się przydać. Eee, być może nawet narzeczoną morza wymienię. Takiej nie rzucę w tej rundzie. Hmm. Tak w sumie to nam trochę to nie wyszło. Wymienię Meluzynę. Wymienię Meluzynę. Bo teraz jest jeszcze dodatkowa opcja, o której nie wspomniałem przy omówieniu talii. Mianowicie możemy sobie ustawić na szczycie talii Fukusję, dobrać ją z maski Uroborosa i potem zagrać obrońcę Quaxa. I myślę, że coś takiego uskutecznimy. Także przenieśmy sobie na szczyt talii Fukusję. Zagrajmy maskę Uroborosa. Zdiskardujemy sobie, myślę, nawet małą Hafru. No i okej, jesteśmy gotowi do zagrania Ichora Quaxa. Z tym, że przeciwnik gra zniewolenie sześć i gra dwadzieścia pięć kart talii, czyli nie ma wstrząsu. No ale nie chcemy pozwolić, żeby przeciwnik żeby przeciwnik nam przejął Meluzynę, prawda? W związku z tym w związku z tym co właśnie? Czy chcemy zagrać obrońcy? Wtedy obrońcy nam przeciwnik może przejąć. No ale tak zrobimy. Zagrajmy. Obrońca i w następnej turze Ichora Quax. Trochę szkoda, że trafiliśmy akurat na tak mocno kontrolną talię. Okej. Jak widzicie właśnie będzie tutaj spory problem. Okej, ale przeciwnik złożył ładunki z Helgi, co wydaje mi się, że jest błędem. Zagrajmy. Leci Quax.
Czujność jest cnotą.
No i przeciwnik dostał Damiena. To nas nie cieszy. Ani troszkę. Znaczy w sumie tego można było się spodziewać. Coś, oczywiście nie mogę w drugi rząd rzucić, jakby ktoś się zastanawiał. E, tylko teraz tak myślę, czy czasem nie chcę grzybków kliknąć wcześniej. Powiedzmy, że klikniemy.
Ponieważ teraz ta meluzyna, powiedzmy, powinna przeżyć.
Już po nim.
Przeciwnik tutaj będzie starał się oczywiście obijać. Właśnie, w następnej turze zostanie ona przejęta. Oj, nie możemy nic na to poradzić. Bo nawet jak urośnie do dziewięciu, to przeciwnik sobie to strzeli turniejem rycerskim. Także no mówi się trudno. Mówi się trudno, no ale gramy dalej. Może przeciwnik całą kontrolę zużyje w R jeden. W zasadzie mogłem też teoretycznie spasować, ale... Ale chyba nie. Okej, Hajdawer wyskakuje. I poselstwo.
Czy zamiast tego mogę potrenować na wahadle?
Okay, to niestety wystarczyło.
Jestem w tym znacznie lepszy.
Przeciwnik przejmuje niestety tam meluzynkę. Unlucky. Ale przeciwnik nie ma dowódcy, my też nie mamy dowódcy, jest sprawiedliwie. Lecimy oczywiście dalej.
Nie drwij z cudzej rodziny.
Chociaż nasza strategia troszkę legła w gruzach.
To ładne, bezpieczne.
Chociaż no jeszcze Sigvald może nas ocali, to wie.
Nie powtórzę błędów Emhyra.
Calveit zagrany. Okej. Hmm. Chciałoby się przebić. To jest siedem, osiem, dziewięć. To... To chyba wychodzi lepiej. To jeszcze się wzmocni. To nie przeliczyłem dokładnie punktów, bo ciężko z matematyką. Jak się ma kapłana, drakar, pustelnika. Ciężko mi przeliczyć dwie tury do przodu. Ale to chyba przebija, dokładnie.
Hmm, interesujący przypadek.
Przeciwnik gra terapię. Okej. Wax jest zbijany. Zobaczymy. No jakby dalej mamy jeszcze tego Sigvalda. Przeciwnik już nie powinien mieć tych przejęć na Sigvalda, więc może później się i tak uda koniec końców to ugrać. Okej. Ładnie przebiliśmy.
No w zasadzie odwrotnie powinienem był rzucić.
Niosę śmierć. Całkiem dosłownie.
Upsi. Tak dałem przeciwnikowi ten deszczyk, ale w sumie ma jakieś większe znaczenie. Nie wydaje się. Możemy nawet Sigvalda zagrać teraz, bo potem i tak mamy błogosławieństwo na niego. Teoretycznie. Albo mamy w sumie fokusję na niego i w ogóle spinguję sobie w Drakar.
Ludzie z kontynentu tego nie zrozumieją.
Też nie. Czaszkę spingujmy. Dobra. Także przebicie jest. Ale no sytuacja wygląda bardzo niekorzystnie. Tak czy siak.
Świat się zmienia, słońce zachodzi, gorzałka się kończy.
Wow. Trucie? Okej. Okay. No mamy fokusję na Sigvalda. Możemy się pokusić o błogosławieństwo za cztery. Eee... No nie, to nie za cztery, bo to nie jest jednostka Skellige. Czyli mamy błogosławieństwo za zero. Skujemy powiedzmy dwa, cztery. No chyba nie, nie do końca się to opłaca. Mi się coś wydaje. Proszę, no spasujmy. Uznajmy wyższość przeciwnika. Może błędem było w ogóle granie ma Mardrem z dowódcy, bo przeciwnik i tak by mi przejął Meluzynę, tak to bym dowódcę jeszcze miał. No jest przegrana na równych, niestety. Jest przegrana na równych. Zobaczymy, co przeciwnik mimo wszystko dalej przygotował. Wymienimy sobie dwójniak, wymienimy sobie odnowę, bo ona jest teraz już bezużyteczna.
Dalej, dalej!
Przeciwnik leci z obrońcą.
A cesarz nas ozłoci!
No okej. No, zagrajmy sobie opancerzony drakar. W sumie skryto... O kurczę, Cahir.
Jak sobie życzysz.
No Cahir trochę smutna sprawa. Jakby nie patrzeć. Wydaje się, że wskrzesimy sobie Haralda. W takim układzie.
Potrzebujemy jakoś punkty zrobić. Nie możemy Mardrem w ogóle zagrać. Czy no niech będzie.
Żeś złamał mi serce. Już nigdy nie zaznasz spokoju.
Niech będzie. Okej, jest przebicie. Ale byłoby śmieszne, jakbyśmy wygrali to mimo wszystko. <laughs> Kolejny obrońca. Wydaje mi się, że nawet nie ma sensu pingować w czaszki, tylko sobie spinguję tutaj w opancerzony drakar. Okej.
Ja ci dam rybi oddech, ty wieprzu, ty!
Okay. Zagrajmy małą Hafru.
Ewolucja jest kwestią czasu.
Hmm, teraz gdybym trafił z Mardrem, znaczy trafił z czaszki w Skelena, byłoby super. Eee, tylko szansa na to jest niewielka. Ale próbujemy. <gasps> O! Rekt. <laughs> Ale jestem dobry w tę grę. Ale jestem dobry w tę gierkę. Tylko przeciwnik i tak wybliduje do końca nas.
Pokaż, na co cię stać.
Aj, także nie udało się błogosławieństwa utrzymać.
Niech bogini chroni cię od złego.
Okej.
Kropla wiedzy jest potężniejsza niż morze sił.
Nie udało się utrzymać, no ale zobaczmy, może z top decku uda się ugrać. Jeśli tę grę by się udało wygrać po tym, co się stało, to wow. Z jednej strony fajnie, a z drugiej strony zupełnie nie zaprezentowałem naszej strategii. Ale co, mamy narzeczoną morza, mamy Knuta, kapłan z Falbloda to jest lipa. Ja wolałbym czy nawet myszowora. Nie. Okej, jest myszowór. Z narzeczonej morza możemy w zasadzie tylko Mardrem zagrać. A tutaj też mamy tylko Mardrem.
No zacznijmy od Knuta.
Nie tolerujemy słabych.
Knut, siedem punktów. Jak przeciwnik go zrani, to jeszcze będziemy mieć value z heala. Jeśli rzuci jakieś skrytobójstwo, powiedzmy.
Mój ból nie pójdzie na marne.
O nie, dobra, mam dwa razy mardrem. Dobra, to mnie nie boli. Uff, dobra. Dobrze, zagrajmy narzeczoną morza.
Pani mórz, córo przestworzy, przyjmij mą ofiarę.
Pyk. Okej. siedemnaście do sześciu. Czy damy radę?
Wina z tego już nie będzie, ani nawet kompostu.
Ej, nie będzie value z heala. No niestety pięćdziesiąt pięćdziesiąt nie trafiliśmy. Hmm. No nie ma innej opcji, prawda? Jest jedynie myszowór. Myszowór w mardrem. Okej.
Jeśli trzeba, to pomogę.
Czy to wystarczy? osiem punktów ma przeciwnik do zrobienia. I... Tak jest! Tragiczny matchup, ale udało się ugrać. Pięknie. <laughs> Dobra, przejdźmy do drugiej gry. I zobaczmy. Mamy tutaj wampiry jako drugiego przeciwnika. No tutaj będzie mniej remowalu na pewno. Także może uda nam się lepiej nasze combo zrobić. Tym razem właśnie dobraliśmy też Fukusję na rękę startową, co jest super. Wymienimy Meluzynę, bo będziemy grać Quaxa w Meluzynę. Dobrze mówię? Nawet chcemy to robić. Przeciwnik może grać Sirocco? No może. Nie mamy obrońcy na ten moment. I... Ale żeby zaprezentować, to tak zrobimy. No, obrońca dobrany. <laughs> Łatwo. Dobra, zostawmy taką rękę. Okej. Oto lecimy. Zagrajmy sobie obrońcę.
Który następny? Który dość odważny?
Hajdawer wyskoczył.
No i zobaczymy, czy przeciwnik gra lojalnie, czy gra nielojalnie. O, gra lojalnie. Okej, to nam nie przeszkadza. A nawet nas cieszy, powiedziałbym. Też tu w sumie możemy mu ukry... Też może Regisa mu wyciągniemy. Jak wyciągniemy ukrytego, to będzie trochę przypał, a jak wyciągniemy Regisa, to będzie super. Zobaczmy. Leci Quax.
Cieszę się, że nie straciłeś dawnej przenikliwości.
Regis. Hehehe. Wywalimy sobie małą hafru. <laughs> I właśnie dlatego ten Quax jest tak smutny dla przeciwnika często. Właśnie dlatego. To jest cała moc. Klikamy sobie tutaj oczywiście deszczyk.
Poglądy są jak wina.
Zagramy pustelnika, żeby nam się tutaj odświeżyło.
Każdy jakieś ma, ale po co każdy pokazywać?
No nie, przeciwnik gra Sirocco. Czyli to nie, jednak nie jest lojalna wersja. Okej. No ale to też znaczy... To też znaczy, że przeciwnik nie będzie miał odpowiedzi na Sigvalda już. Okej. Zagrajmy Drakar. W razie czego możemy tutaj od nowa wykorzystać w rundzie pierwszej, bo zwróćcie uwagę, że ta jednostka będzie ranna o pięć, więc od nowa zrobi dziesięć punktów. To jest spoko. Tylko to w następnej turze. W tej turze musielibyśmy zagrać Mardrem. Jeśli chcemy. Chyba nie chcemy, więc może po prostu weźmiemy od nowa za... A w sumie mógłbym spasować też. Też mógłbym teoretycznie spasować. Nie wiem, na ile to ma sens. Tu, tu, tu. Dobra, spasujmy. Zobaczymy, co przeciwnik zrobi. No bo przebić to przebije, ale no potem jakby ja się długiej rundy raczej nie boję. Mam tego Sigvalda. Będę bił z niego bardzo dużo. On gra nielojalnie, bo gra z Sirokiem. Hmm.
Okej. Nastąpiło przebicie. Ja zawsze będę mógł w razie czego zwierciadło Beckera ofensywnie wykorzystać na Orianę na przykład. Jeśli przeciwnik nie będzie miał obrońcy. Yy... Dobra, czy ja chcę zostawić odnowę na ręku? Hmm. W sumie mogę zostawić. Wymienię chyba jedno mardrem. Okej, kapłan będzie w porządku. I tutaj będziemy operować na tym Sigwaldzie. Wiemy, że przeciwnik nie powinien mieć żadnego Tolpanisza. Nie wiem, w ogóle gra dalej. Co jest interesujące. Także zagrajmy Haralda.
Obudź się! Wilfred!
Mogę też zagrać małą Hafru, byłoby to również spoko. Może nawet lepsze by to było. W razie czego z Fukusi możemy sobie wskrzesić po prostu jakiś Drakar, czy jakąś małą Hafru właśnie. Okej, przeciwnik oddał rundę. Okej. Spoko. To mi się podoba. Mamy błogosławieństwo na obrońcę, chociaż przeciwnik będzie miał oczyszczenie. Też nie ma co się z tym spieszyć. Mahakamski dwójniak. Nie no, zablokowanie. Też nie no, może mieć przeciwnik zablokowanie, także zostawimy sobie ten dwójniak. Na wszelki wypadek. I wymienię małą Hafru. Ja sobie mogę zostawić, trzeba było tę odnowę wymienić. Król Rybak. Nie, wymieńmy. I dobra. Czy ja chcę tego obrońca? No chyba musimy.
Czego potrzebujesz?
Lecimy. Błogosławieństwo na obrońca.
Pokażę wam, jak to się robi na Skellige.
I będziemy tutaj kręcić punkty na kapłanach Svalbloda i potem koniec końców rzucimy sobie Sigwalda, rzucimy sobie tym mardrem, mardrem, mardrem. Potem Knut i potem na końcu zwierciadło Beckera. Taki będzie nasz plan.
Także lecimy.
Przyjmij nasze ofiary.
Rozstawiamy się. Mogę oczywiście knutem to zbić. Um, a nie, w sumie mogłem? Mogłem. Ale no, lepiej rozstawić silniczki. Okej, krwawej klątwy się absolutnie nie boimy.
Rozpal nasze trzewia!
Tu się rozstawiamy. Zaraz tu może dogramy jeszcze sobie drakar. Dograjmy sobie drakar.
Chcesz dla niego zrzucić ogon, a to on poświęcił dla ciebie.
I mamy już fajny setupik. To nawet wyjdzie, że <laughs> ta odnowa by się przydała. Hmm. Jedyne, czego się boję, to jakieś losowe zablokowanie na Sigwalda, ale po to mam ten dwójniak.
Nie ma innej drogi.
Trochę nie rozumiem, czemu w ten rząd to rzucił. Ale okej. Okay.
Życie to wieczna walka!
Także lecimy. Sigwald. Nic nam tutaj nie grozi. Równie dobrze mogę go rzucić tu nawet. Okej. Nie wiem, czemu krwawienie <laughs> na niego rzucił. To w sumie dla mnie korzystne. Wyliczy na jakiś kaganiec? Ja no nie wiem. Nie wiem, o co chodziło przeciwnikowi, no ale dobra. Dał mi darmowe krwawienie. Zawsze miło. Okej, kaganiec. Wyliczył na to, że będzie miał kaganiec, dobra. Zagrajmy sobie knuta.
Klękam tylko przed Svalblodem.
Hmm. I zbiję tutaj Detlafa. Okej.
Ej, no tak smutno. Dla przeciwnika to będzie. Będzie bardzo smutne.
Twoja krew pachnie
O nie, oczyścił. Oh no. Nic to nie zmienia. W sumie różnica punktowa dalej jest spora. No i dobra, ja zagram chciwie, rzucę dwójniak. Teraz nawet Lok w sumie przegrywa i tak. Więc nie ma to najmniejszego znaczenia. Zobaczcie na to. Pum. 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 I pum. <laughs> sto piętnaście punktów. <laughs> No i właśnie dlatego Sigvald jest niezbalansowany. Dlatego zawsze na niego narzekam. Więc to były ostatnie gry z Sigvaldem, jakie zobaczyliście w tym miesiącu na kanale. A za oglądanie dzisiejszego odcinka bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, komentarz. No i widzimy się w następnych materiałach. Do zobaczenia.